Tym razem jest tutaj u nas Meganka dwójka dwa tysiące chyba drugiego roku, jak się nie mylę. Z silniczkiem jeden sześć szesnastozaworowym, czyli K cztery M. No i co? No i tragedia. Jeździła pani tak długo, aż bez wymiany paska rozrządu, aż niestety pasek się urwał, ale może sam pasek się nie urwał z siebie, tylko dlatego, że zatarła się pompa wody. Zatarła się i stanęła w miejscu, aż jest przekrzywiona. Aż jest krzywa ta pompa. Ta zębatka jest skrzywiona. Ciężko to tu ująć, tak, bo o, może teraz będzie widać, jak jest krzywa. O. Tak krzywo stoi ta koła i nie idzie tego obrócić w ogóle. Stoi zatarte. Czyli zatarła się pompa, stanęła po prostu. No i co? No urwał pasek, nie? I stała się lipa. Teraz nie wiadomo, jaka będzie w ogóle decyzja odnośnie tego auta, bo kobieta nie wie, czy będzie robić, czy nie robić, czy drugi silnik, czy co, czy ryzykować, założyć pasek, osprzęt nowy i, i spróbować odpalić. No bo tak prawda jest taka, że to jest stary już samochód i no i niestety, no jakakolwiek opłacalność wielka to to nie jest, żeby to zrobić i naprawić, nie? Widać, jak krzywo stoi to koło od pompy wody. No, także takie nieszczęście. Tak to wygląda. Trzeba zmieniać i pompę wody, i pasek, i wszystko, żeby nie stała się taka tragedia. To dla kogoś, kto zastanawiał się, czy wymieniać pompę wody, czy nie wymieniać z rozrządem pompy wody. Wymieniać. Taka jest dobra rada. No dobra, to by było na tyle. Do następnego razu.